Idę z nimi górkę, chodźcie w openkę, chodźcie se, nie gon ich, oni mają iść za nami, mają więcej.
Healujcie Satora!
Chodźcie se, chodźcie se, healuj, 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 healuj front, healuj front, chodź dalej do Easta, no wpuluj ich tu lekko, wpuluj, wpuluj. Możecie się odsunąć od tego jebanego frontu, chodźcie east, chodź east, chodź east, chodź east, chodź east, chodź easta, chodź easta, chodź easta, chodź easta, wypuluj, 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 wypuluj. Chodź easta, chodź easta, chodź easta. Idą za nami, dacie jakimś mi końcu info, powiecie tymi tankami, kurwa, z przodu?
Chodzą, podchodzą.
Chodź west, chodź west, chodź west, chodź west. Teraz tanki zmontujcie się, tanki z monta, tanki monta, tanki monta, tanki monta, chodźcie SW, chodźcie SW, chodźcie SW, chodźcie SW, chodźcie SW. Chodźcie SW, tanki monta, wjedźcie w nich, tanki wjedźcie w nich, tanki wjedźcie w nich. Ile możecie się montować, halo. Dobra, cofnij, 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 teraz cofnij, już nie wierzę, nie wierzę, cofnij, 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 cofnij. Nie wiem, pół godziny montujecie. Chodź na, chodź na, chodź na.
Wjechałem w nich.
Jesteś tam, jesteś fine?
Tak,
Healuj, healuj Satora, healuj Satora, healuj, healuj, healuj Satora, wchodzą w SW, healujcie tanki, chodźcie, teraz chodźcie w nich, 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 pierwszy fake west, chodźcie teraz szeroko, szeroko, palcie buty, palcie buty, szeroko, palcie buty, pierwszy fake west, 5, 4, 3, 2, 1, pierwszy fake, uwaga zaraz z górki, uwaga z górki, nie wchodźcie pod górkę, kurwa, zaraz z górki wypierdolą was, zaraz bez kula, chodź, chodź west, chodź west, chodź west, chodź do westa, clean, clean, was proszę, chodź bez, chodź bez, chodź bez, chodź bez, chodź bez, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, no mówiłem o tym, bo właśnie o tym mówiłem, chodź w rękę, zaraz będę drugi cooldown, szybko def, nie, może nie mogę tego gonić, chodź Wena, chodź Wena, chodź Wena, chodź Wena, daj defę, daj defę, chodź wękę, spal buty, spal buty i szeroko w nich wejdź, full do westa, full do easta, te tanki wchodźcie w nich głęboko, stopujcie ich, chodź wękę, chodź wękę, pierwszy fake NW, 5, 4, 3, 2, 1, pierwszy fake, pierwszy fake, pierwszy fake, pierwszy fake, teraz drugi fake, 5, 4, 3, 2, 1, drugi fake, patrzcie z górki, 5, i walimy z górki, z górki, z górki, do easta, 5, 4, 3, 2, 1, full east, full east, z górki, z górki, za tanki, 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 te tanki, brały te tanki, i teraz chodź do N, chodź do N, szerzej do N, szerzej do N, Bez, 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 pota, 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 chodź B, chodź teraz, chodź TS, teraz woda wchodzi, walą, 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 czemu nie potraficie pić potek pierdolonych, kurwa ludzie,
Bez się pali, bez się pali, bez się pali.
Ja już nie miałem.
Chwilę na front, chodźcie, chodźcie se, chodź S szerzej, chodź S szerzej, Brawley, tanki wejdźcie w nich głęboko, w tanki wejdźcie w nich głęboko, Brawley głęboko, spal buty, spalcie buty i do środka, spalcie buty do nich po prostu, spalcie w nich do nich buty głęboko, spalcie w nich buty głęboko, spalcie w nich buty głęboko, proszę, spalcie w nich buty, bo jest pierwszy fake na S, 5, 4, 3, 2, 1, pierwszy fake na S i patrzcie ten BS, ten BS na SW, w ten BS, w ten BS na S, w ten w nas, ten BS, 5, 4, 3, 2, patrz, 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 SK, patrz, SK, patrz, SK, patrz, SK, wjeb SK, wjeb SK, wjeb ten BS, Brawley ten BS, Okej, daleko sęki, nie chodźcie w rękę, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodź wychyluj nas, wychyluj nas, hold it, teraz hold it, chodź, nie, chodź, chodź do Westa, chodź do Westa, chodź Westem, szerzej musicie chodzić, szerzej, szerzej, zaraz mają drugi cooldown, zaraz mają drugi cooldown, przeszykujcie się, idź do Westa, idź do Westa, idź do Westa i będę nas robi tę samą górkę, chodź do NW, chodź do NW, chodź do NW, chodź do NW, szerzej, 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 chodź enką, chodź enką, chodź enką, chodź enką, to szykuj się, podajcie tanki, wejdźcie w nich głęboko, tanki wejdźcie w nich głęboko, tanki wejdźcie w nich głęboko, tanki wejdźcie w nich głęboko, szerzej, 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 idź, idź szerzej, wchodzą w tanki, wchodzą w tanki, healuj tanki, chodźcie do N, teraz spalcie buty, spalcie, popalcie buty, popalcie buty, popalcie buty, popalcie buty, popalcie buty, pierwszy fake S, bez, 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 5, 4, 3, 2, fake, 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 teraz na S, fake na S, teraz drugi fake, drugi Niemiec, Niemiec na S, 5, 4, 3, 2, 1, fake na S i teraz wszystko, wszystko weskę, wszystko weskę.
Bez się pali, bez, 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 bez. Bez się pali, bez, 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 bez,
5, 4, 3, 2, 1, full weskę, full weskę, full weskę, full weskę, kasy, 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 to weskę, kasy, to weskę, kasy, ładnie, ładnie, ładnie. Idziemy dalej, idziemy dalej, teraz szerzej, szerzej idźcie, zaraz, zaraz się wrócą, zaraz się wrócą, tanki full ich pilujcie, tanki wejdźcie bardzo głęboko, chodźcie, wchodzą, wchodzą, wchodzą we front, wchodzą we front, heal front, no czemu wy tak umieracie, kurwa, no, chodź do westa, chodź do westa, chodź do westa, teraz buty, spal buty, spalcie buty, spalcie buty w nich, spalcie buty w nich, głęboko, głęboko, wejdźcie w nich głęboko, wejdźcie w nich głęboko, wejdźcie w nich głęboko, pierwszy fake na enkę, 5, 4, 3, 2 fake na enkę, teraz chodźcie głęboko w NW, chodźcie głęboko w nich, wejdźcie głęboko, wejdź głęboko, chodź głęboko, chodź głęboko.
Bez,
Bez, patrzcie, nie stójcie przy ścianie, przy ścianie wypierdolą, holduj, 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 teraz holduj, holduj tu, holduj, chodź do enki, chodź bardziej enka, chodź bardziej enka, chodź bardziej, regrujcie szybko, regrujcie, tanki regrujcie, raz będą wchodzić, wchodzą w enkę, wchodzą w enkę, wchodzą w enkę, healuj mi enkę, chodź i teraz fake na X, 5, 4, 3, 2, 1, fake east, fake east, fake east, fake east, wejdź w easta, wejdź w easta, wejdź z tym fake'iem. Chodź east, chodź, o, zaraz, słuchajcie, teraz, chodźcie, zliczy to, chodź do eski, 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 wyjdź, wyjdź, wyjdźcie w nich, wyjdźcie z nich, wyjdźcie z nich, wyjdźcie z nich, wyjdźcie z nich. Chodźcie do eski, chodźcie, zabijcie moby, zabijcie moby, tanki się wszystkie zmontują, wszystkie tanki, fejki, wszystko się zmontuje, chodźcie do eski, chodź do eski, chodź do eski, chodź do eski, montujcie się tankami, chodź, chodźcie, chodźcie do eski, chodź dalej, chodźcie dalej, chodźcie dalej do eski, chodź do eski, wypuluj, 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 wypuluj. Zmontujcie się i chodźcie po stronie, nie jedźcie w nich, nie jedźcie w nich. Mów tylko, co robią, chodź eska, chodź eska, chodź eska. Co robią?
Idą w eskę, idą w eskę powoli.
I chodź do SW, chodź do SW, chodź do SW, chodź do SK, chodź teraz bardziej do Easta, chodź do Easta, chodź do Easta. Tanki teraz w nich jedźcie, tanki wjedźcie w nich, tanki wjedźcie w nich, tanki wjedźcie, tanki wjedźcie w nich, tanki wjedźcie w nich, chodźcie, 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 podchodźcie, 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 podchodź, wchodź w nich, wchodź, wchodź, szeroko w nich wchodź, szeroko w nich wchodź, szeroko teraz spal buty, spal buty, wejdźcie głęboko DPS-ami, wejdźcie głęboko DPS-ami, wchodzą, wchodzą w tanki, wchodzą w tanki, wychilujcie w nich, wychilujcie, fake na enkę, Niemiec, pięka, Niemiec, pięka, NK, pięka, NK 5, 4, 3, 2, 1, w enkę, w enkę, patrz, patrzcie do N, bardziej D, bez, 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 bez. Kurwa, no tak was wchodzą jak chcą, chodź w enkę, chodź w enkę, spalcie buty i wchodzimy w enkę, 5, 4, 3, do front, do front, cały ten front, cały ten front, wyjeb, wyjeb, wywalcie w ten front, walcie w ten front, walcie w ten front, chodź w NW, chodź w NW, chodź w NW, chodź w NW, chodź w NW dalej, chodź w NW dalej, chodź w NW, no ładnie kajtują, ładnie kajtują, cofnij, cofnij, nie wchodź do czołki, nie wchodź do czołki, mają cooldown, mają cooldown, cofnij, wychyli front, wychyli front, wychyli front, chodź do S, chodź do S, chodź, chodź SW, chodź do SW, chodź SW z górki, chodź SW z górki, chodź SW z górki, chodź SW z górki, chodź SW z górki. Nie da się tego gonić. Bo to bez, chodź, bez, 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 chodź. Chodź, chodź, rozchodź ich westa, rozspreaduj się, chodź nim głęboko. Możecie iść szerzej, szerzej idźcie. Spalcie buty po prostu, spalcie Graveguardy i tyle. Chodź w NW, chodzimy głęboko w NW. Chodź daleko w NW, chodź, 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 chodź dalej, chodź west, chodź west. Szykuj się, teraz wejdą, potem chodź nim dalej, teraz spalcie buty, teraz spalcie buty, chodźcie, spalcie buty, wejdźcie w nich, szeroko od enki. Nawet się zmontujcie, jeśli musicie, zmontujcie się tymi DPS-ami, po prostu w nich wjedźcie. Chodź westa, chodź westa, chodź westa. Chodźcie do westa, chodźcie do SW, chodźcie do SW. Idziemy raz, musimy przyjąć, trzymajcie rękę na potach, na czapkach, po prostu spalimy cooldown i po prostu spalimy defy i po prostu wjedziemy w nich. Chodź w SW, chodź w SW, chodź w SW, chodź w SW, szerzej, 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 szerzej. Szerzej, szerzej, chodź SW, chodź SW, chodź SW, chodź SW, chodź SW, chodź SW. Spalcie buty, spalcie buty, pierwszy fake SW, 5, 4, 3, 2, fake SW, fake SW, fake SW, fake SW, teraz spalcie głęboko do NW. Chodźcie, chodźcie, w nich, weź, weź nich, spal buty, NW, 5, 4, 3, 2, w NW, patrz w NW, patrz w NW, patrz w NW, patrz w NW.
Kurwa, ale chodź SW, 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 wychylij, wychylij front, wychylij front, wychylij front, wychylij front, wychylij front. Dobra, to nie ma sensu, wypuli, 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 wypuli. Nie, no nie da się tego przekajtować. To zbyt dobrze kajtują. Chodź,
Jak mówisz palisz buty, a potem wchodzisz, to my już nie mamy butów, nie mamy biegu, nie możemy dojść, a odpychają nas.
Chodź, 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 No ale ja nie mogę
Ty za wolno grasz, ty musisz kurwa.
Tak, tak.
nawet w nich przejść, kurwa, ja mam cały front, ja mam wszystkie DPS-y, kurwa, 5 ekranów ode mnie. Chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, niech teraz nas chwilę pogonią, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodź se, twist, chodź se, twista. Ja też nie mam tanków, żeby ich spilować, nie mam kurwa i Sigla, mój sop umiera, no to jest bez sensu. Heal front, heal front, heal front, to chodź w Teraz spal buty, spal buty, spal buty, chodź w nich, spal buty, weź w nich, spal buty, weź, tylko nie w daski, nie w daski, nie w daski, podchodźcie w NW, podchodźcie w NW, zaraz będę, zaraz podchodź, podchodź głęboko, fake and fake west, 5, 4, 3, 2, 1, fake west, fake west, fake west, heal front, heal front, patrz głęboko NW, głęboko NW, 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, full NW, full NW, full NW, na środek, na środek, na środek, na środek, klapy ten front, klapy ten front, klapy ten front, cały front, i chodź dalej, chodź nich dalej, chodź, dobijaj, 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 dobijaj fragi, dobijaj fragi, dobijaj fragi, szerzej, szerzej, zaraz bez wejdzie, zaraz bez wejdzie, szerzej, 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 chodź do westa, chodź do westa, chodź westem, chodź westem, przechodź dalej, przechodź dalej, przechodź nich dalej, przechodź nich dalej, przechodź nich dalej do westa, do NW idą, podejdź dalej, przechodź dalej, przechodź dalej, przechodź dalej, ile masz, zero masz, ile zero masz fejka, chodź w NW, chodź w NW, chodź w NW, przechodźcie, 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 patrzcie, mają BS na NC i na westie, chodź, chodź, chodź west, chodź west, chodź west, chodź west, podchodźcie, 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 patrzcie pod ścianę NW, pod ścianę NW, 5, 4, 3, defy, 2, 1, patrz pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, sklepu, to sklepu, to sklepu, to sklepu, to sklepu, to no wyjeb jakiś damage, to proszę.
No i teraz. Podaj
Nie wiem, nie mam depsów w ogóle, chodź w NW, chodź w NW, raz szerzej, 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 idź szerzej, raz na full pękę, musicie iść szerzej, tanki musicie zmontować, tanki zmontujcie się, tanki zmontujcie się, tanki zmontujcie się, chodźcie w NW, chodźcie w NW, odhealujcie, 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 odhealuj, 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 rekrujcie, proszę, nie mam dalej ludzi, nie, chodź w NW, chodź w NW, nie stakuj się pod tą N ścianą, proszę, rozstakuj się, kurwa, raz tam wejdę, odpływam, chodź w NW, chodź w NW, raz wejdź ich, wejdźcie od SW do NW, proszę, przejdźcie sobie dalej, przejdźcie, przechodźcie sobie, przechodźcie sobie, przechodźcie sobie w nich, spalcie buty, zmontujcie się, jeśli musicie, wejdźcie w nich głęboko, chodźcie w nich głęboko, chodźcie w nich głęboko, chodźcie w NW, pierwszy fake west, 5, 4, 3, 2, 1, pierwszy fake west, pierwszy fake west, pierwszy fake west, pierwszy fake west, chodźcie w NW, chodźcie, okej, okej, bez wchodzi, bez wchodzi, okej, spoko, chodźcie w R, chodźcie w NW, N, N, 5, 4, 3, 2, full w N, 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 wyjeb N, wyjeb N, ładnie, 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 chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, szerzej, defy, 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 wychyluj to, wychyluj to, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, szerzej, idźcie, szerzej, nie na jednego bedrocka, przechodźcie szerzej, ręka na butach, na czapkach, idziemy w N, szerzej, do N idźcie, do SW, przechodźcie całym frontem dookoła, spalcie buty, idźcie se kurwa naokoło, przechodź dalej do Enki, przechodź dalej do Enki. Szerzej, szerzej.
Trzymajcie ich sterami na tych
Zero masz fejka, weź spali fęka, fękę, fękę, 5, 4, 3, 2, 1, teraz patrzcie w NW. I teraz patrzcie w NW ścianę, w NW ścianę, tych co są nas, tych w nas, 5, 4, 3, 2, w N, bardziej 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 do N, bardziej w ten front, wyjeb ten front, skasuj ten front, skasuj ten front, skasuj te tanki, zabij, po prostu zabrauluj. I teraz szerzej, nie mamy się, możemy szerzej, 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 szerzej. Chodź do Enki, brawling tanki, brawling tanki, chodź do Enki, brawling tanki, brawling tanki, szerzej, bardziej do Westa do Enki, przechodź Westa do Enki. Trzymaj rękę na potach i na czapce, chodź w NW, w NW, w NW, idźcie w NW, idź w NW, idź w NW, mają czarotkę, chodźcie w NW, brawlujcie, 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 chodź w głęboko w Enki.
Mana im się kończy, nie mają czarioty.
Tanki wejdź ich teraz głęboko, tanki wejdź w nich głęboko, spalcie w nich buty, głęboko w nich wejdźcie, głęboko w nich wejdźcie, skrężajcie ich, po prostu wchodzą w tanki, więc wchodzą w tanki, skrężajcie w nich, chodźcie w N, chodźcie w N, healuj w się, healuj w się na froncie, healuj w się na froncie, healuj w się na froncie, chodź w N, chodź w N, Patrzcie N, patrzcie, wchodzą, wchodzą, bez, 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 chodźcie, east, east, chodźcie, chodźcie w nich, easta, patrzcie, east 5, 4, 3, 2, full east, we front, we front, we front, we front, cały ten front, cały ten front, cały ten front, cały ten front, skazuj, palc ten front, brały ten front, idźcie bardziej enką, idźcie enką, nie SW, nie Westem, idźcie naokoło, idźcie naokoło, wchodzą we front, wchodzą we front, wchodzą we front, chodźcie, chodźcie, idziemy dalej, idziemy dalej, spal buty, jeśli możesz i wejdź po prostu, spal buty, jeśli możesz wejść w nich, spal buty, wejdź w nich, spal buty, wejdź w nich, spal buty, wejdź w nich, tanki pilujcie ich, proszę, nie ma żadnego tanka w nich, kurwa, żadnego tanka w nich nie ma. Chodź SW. Krzyku, czemu wy nie reagujecie w ogóle tymi ludźmi? Chodźcie w SW, chodź w SW, chodź w SW, chodź w SW. Bijcie to Damnation, nas, bijcie Damnation, kinapy to Damnation, kinapy. Bez, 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 bez. Chodź, czemu mówię bez, chodź, nic nie reagujecie. Chodź West, chodź, teraz wchodzą SK, wchodzą SK, teraz spal buty, teraz palcie buty w nich, chodźcie. Palcie buty w nich, chodźcie. Głęboko, głęboko. Pierwszy fake SW, 5, 4, 3, 2, 1, weź fejkiem, weź fejkiem, weź fejkiem. Właśnie teraz głęboko West, głęboko West. 5, 4, 3. No, chodźcie w NW 5, 4, 3, 2, głęboko, NW, głęboko, głęboko, NW, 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 pokazu, pokazu, pokazu. Nie możemy przejść w ogóle, chodźcie wękę, chodźcie wękę, chodź, chodź wękę. Chodź wękę, chodź wękę, chodź wękę. Zmontuj się DPS-y, DPS-y zmontujcie się. DPS-y po prostu nie gońcie ich, tylko zmontujcie się. Teraz DPS-y zmontujcie się. DPS-y zmontujcie się, zliszujcie fighta, zmontujcie się DPS-ami. Wszystkie DPS-y monta. Idziemy to po prostu całym frontem, nie gonimy ich. DPS po prostu zostańcie dismonta w nich. Chodź Fenę, bez, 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 bez. Nic nie reaguj, ani pot, nie pijcie nic. Chodź fista, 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 chodź fista.
Bo nie mamy
Tankami, słuchajcie, uwaga na froncie, uwaga na froncie, uwaga na froncie, uwaga na froncie, uwaga na front. DPS-y wejdźcie, DPS-y wiedźcie w nich, DPS-y wiedźcie w nich. Teraz spalmy wszyscy buty, spalcie wszyscy buty.
Nie mają teraz charioty,
Okej, chodźcie, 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 DS, chodźcie se, chodźcie DS, chodźcie DS. Spalcie buty w nich, spalcie w nich buty, spalcie w nich buty, spalcie w nich buty teraz wszyscy. I teraz dismount, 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 chodźcie i głęboko w SW. 5, 4, 3, 2, 1, głęboko do SW, głęboko do SW, wyjebcie w SW. Kurwa, no jebana maska, wyje, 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 po prostu prawo, weź głęboko do SW i chodź nich dalej, chodź nich dalej, chodź nich dalej. Dobra, zniszczyj to, chodź do N, chodź teraz, chodź do N, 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 musimy to odhealować, chodźcie do N, chodźcie do N, chodźcie do Easta, chodźcie do Easta, chodźcie do Easta, chodźcie do Easta, chodźcie do Easta. Wiem, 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 chodźcie do Easta, chodźcie do Easta. Brały tych ludzi w nas, brały tych ludzi w nas, zabij tych healerów, zabij tych healerów, chodź East, chodź East, chodź East, chodź East, chodź East, chodź East, chodź East. Ale to teraz wchodzą, teraz obróćcie West, obróćcie West, obróćcie West, chodź West, chodź West, chodź West, chodź West, chodź West, chodź nich, chodź West, chodź West, chodź West, patrzcie West, pod ścianę, pod kamień SW, 5, 4, 3, pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, na, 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 nie, na, na, nie. Chodź East, chodź East, chodź teraz, chodź East, nie goń, nie goń ich, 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 chodź East, chodź East, chodź East, nie mam healerów, nie mam healerów, czekasz na regier, chodź East, chodź East. Regerujcie healerami, proszę, bo nie mam czym healować. Healy front, healy front na froncie. Chodź east dalej, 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 chodź east dalej. Chodź N, chodź N, chodź N. B, B, S, B, S, B, S, B, S, B, S, B, S, wyhealuj to, chodź east, chodź dalej, chodź east, chodź east dalej, chodź, chodź. Zabijaj te mapki, chodź east, chodź S, chodź SK, chodź SK, chodź SK, chodź SK. Chodź SK, chodź SK, chodź SK, chodź SK,
Kurwa, nie wsiądę na chariocie, bo cwel jebany mnie cały czas
Chodź, uwaga, uwaga, chodź do Eski, no cofnij dalej, możesz cofnąć, holduj, holduj, bez, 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 przy ścianę, chodź bez ścianę, ładnie, ładnie. Chodź w NW, chodź w NW, teraz chodź do ręki, spalcie buty i walcie w nich, spalcie buty, walcie w nich, spalcie buty, wejdźcie w nich, spalcie buty, wejdźcie w nich.
Ja z drugi cooldown, chodź, chodź, do ręki, chodź do ręki. Patrz, bicie, obijajcie ten front, obijajcie ten front, obijajcie ten front, obijajcie ten front, fejkuj to ładnie, ładnie, chodźcie Westa, chodźcie Westa, patrz, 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 skałkę SW, sklinzy nas proszę, chodź do Westa, skałkę SW, 5, 4, 3, 2, we front, we front, we front, po prostu we front, kasuj ten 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 front, kasuj front, kasuj front, kasuj front, kasuj front, chodź dalej west, chodź dalej west, chodź dalej west. No jedno giała, pięć osób, chodź, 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 chodź west, chodź west, szerzej, szerzej, bez, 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 chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, nic się nie dzieje, wejdź dalej, wejdź nich dalej, zmontuj się z tyłu, jeśli musisz, chodźcie w nich dalej, jesteśmy na backline, jesteśmy na backline, chodźcie w nich backline, chodźcie w nich backline, będą jeszcze kajtowali do NW, zmontujcie się w nich, przejdźcie, głęboko w north, 10 sekund będziemy w nich walić, fejkuj to, fejkuj to, chodź w NW, chodź w NW, czemu masz kanala, kurwa, XD, czemu walicie od na depsy, chodź w NK, teraz głęboko wejdźcie, głęboko wejdźcie, głęboko wejdźcie, szukajcie defy, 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 na front, chodź głęboko, chodź głęboko, patrzcie N, 5, 4, 4, 5, No chodź, Fenk, no chodź, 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 no nie mam depsów, chodź, wejdź, proszę, przejdź tymi depsami, chodźcie w N, patrzcie w NW ściana, NW ściana, 5, 4, 3, 2, NW ściana, NW ściana, NW ściana, NW ściana, NW ściana, NW ściana, kasuj ten front, kasuj, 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 przebij to, przebij to, przebij to.
Nie pali się.
Teraz, chodź dalej, raz będą chcieli wejść we front, chodź dalej, chodź, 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 defy, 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 chodź w N, chodź w N, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, teraz będę drugi cooldown, zaraz drugi cooldown, drugi cooldown, drugi cooldown, drugi cooldown, chodź east, chodź east, chodź east, teraz już zabrałeś, jesteśmy w nich centralnie, jesteśmy centralnie w nich, slowujcie ich, fully slowujcie, chodźcie do east, 10 sekund będziemy walić głęboko, chodźcie east dalej, chodźcie east dalej, szerzej, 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 czemu idziecie wszyscy cały czas chyba ciurkiem, to nie jest bezsensowny brawl, idźcie bokiem, proszę, przechodźcie bokiem, przechodźcie eastem, przechodźcie eastem, do Enki bardziej, do S teraz chodźcie, chodźcie south east, trzymaj, full ich trzymajcie, full ich trzymajcie, full ich trzymajcie, przytrzymajcie po prostu, przytrzymajcie, przytrzymajcie, wchodzą, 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 git, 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 okej, chodźcie do S dalej, chodźcie do S, przechodzą, wchodzą, bez, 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 dobra, chodź SK, chodź SK, chodź SK, chodź SK, nie możemy przejść, dobra, to jest bez sensu, chodź Enka, chodź Enka, chodź Enka, ja nie mam ludzi, nie mam depsów, nikt mi nie reaguje, 10 osób mam wyjebane z pierwszego party, nie mamy setów, chodź Enka, chodź Enka. Nie mam tanków, no nie mam kurwa i siglów, nie mam sołów, nie mam więcej heavy macek, ja nie mogę nic zrobić, no.
Kablana mamy.
Ja mam kurwa trzy, ja mam trzy tanki, ja mam trzy kurwa tanki. Uciekajcie, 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 uciekajcie.
Mamut tu jest. Do zbicia.
Uciekajcie.
No, mamut jest do zbicia.
Tu na Ridge'u tutaj?
No, na Ridge'u, no.
To nie jest Wubek, to nie Wubek. Jak pingował gdzieś tu, to to nie Wubek.
Okej.
Jak coś krowa, to ci wpłaciłem worki z zamku.
Takie geje, piszą Don't Chase, nie zapierdolą.
Płaciłem ci worki z zamku, ale